Smartfon? Tablet? Feel free. It's Galaxy Note.
Spóźniłeś się, sir.
Ależ drogi rozumie, Londyn jest kompletnie nieprzejezdny o tej porze.
Kogo próbujesz?
O. Przyłożenie i... Nie odbija się. Oczywiście, przecież to kostka. Kup teraz swój nowy łyżelec. Teraz czterdzieści procent więcej łyżki. Swoją używam pod prysznicem.
D za czterdzieści złotych w salonach T P i Orange.
Telekomunikacja Polska.
Tak, tak, żubra. Bo teraz w promocji żubra każdy ma szansę na własny dom.
Szczęśliwy los żubra.
Trener zaraz przyjdzie, spokojnie. To on uczynił mnie silnym mężczyzną być. Mówił mi, rób młody to, co zwykle.
Spóźniłeś się, sir.
Ależ drogi rozumie, Londyn jest kompletnie nieprzejezdny o tej porze.
Kogo?
Diamenty. Wszystko jest możliwe, gdy twój mężczyzna pachnie jak Old Spice. Siedzę na koniu.